Siema, dzisiaj sobie odpalimy part, o ile się nie mylę, czwarty boksa. Boksa, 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 tak, boksa. Otworzymy sobie 5 saszetek, żeby było już 20 saszetek. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, pięć. Może sobie zaczniemy od tej tylko troszeczkę naruszonej. Oj, tu już widzę, że jest jakaś specjalna, to damy na koniec sobie. O, mamy Limited Edition Lucas, bardzo fajnie. Bardzo fajna karta. Dobra. Pinto. Takie karty i Goalstopper Malafeev. Fajnie. Oj, sorry, tutaj kamerka mi spadła przypadkiem. Czekajcie, o. Dobra. Już jest ustawiona. Następna saszetka. Tak, robimy. O, tu już nam się wyłania. Star Play Sergio Aguero. O, i mamy już kartę Double Trouble. I mamy gwiazdę kolejną, ale saszetka. Wow, ale saszetka. Garay, Błaszczykowski. Taki jeden gościu. Następna saszetka. Tym razem trochę inna, mam nadzieję. Dobra, i mamy Moisander, Alves. To nie będę czytać. Git Szczęsny. I zostały mi ostatnie te saszetki. Mitliga, De Gea, Sigurdsson, Listing, Alex, Ferdinand i... Bo to było 6 kart. Oj, to jest siódma jako naklejka. Dobra, tu sobie położymy. Dobra. O, ostatnia saszetka. Czy ostatnia saszetka będzie szczęśliwa? Zaraz się okaże. Już mamy faza favorita. Oj, no nie, co za kamera. Faza favorita Puyol. La. O. Hamsik. I Atsu na koniec. Podsumowując, unboxing był świetny. Świetny unboxing. Trafiliśmy na ręcze kart bazowych. Zaraz wam je zareprezentuję.
O, tyle bazowe, tak mało, mało, bo naprawdę dużo kart specjalnych nam się trafiło. Między innymi Pujola, chociażby Lukasa. No, także tak to wyglądało. Ja się z wami żegnam. Cześć!